Ależ dzień dobry. O! Jest w środku, wykoś go na zewnątrz, ale on ma hosa. Uważaj na federalnych. Pamiętaj, musimy mieć zdjęcie jego zwłok. A zdjęcie jego pachwiny może być. Three motherfuckers and only one truly badass motherfucker. Ha ha ha! This is... O nie, to jest four motherfuckers. Haha! Policję to ja mam w dupie. Haha! Wtyka ucieka. O ja pierdzielę. Haha! Nigdy tej misji tak szybko nie przeszedłem. Nie wiem, co jest. Nie wiem, czy coś w tym Steamie nastarali, czy coś. Ja na kodach nie gram. Zresztą byście widzieli, jak się sejwuje. Ale czasem mam tak, jak widzicie właśnie, że raz strzelę, jest kabum! Właśnie tak jest kabum! Nie, mi to sprzyja, mi się to podoba. Bo pamiętam, że zawsze musiałem się troszkę pierdzielić z tą misją. <laughs> Jednym nabojem samochód wybuchł. No nie wierzę, po prostu nie wierzę. Co tu się wyprawia? Ta gra jest epicka, kiedy źle działa. <laughs> Ale mam motorek zacny. Dobra, koniec tego dobrego. O ja, o ja, o ja! Nie, nie, nie! Jaki fucking fart! Ja pierdzielę! O pierdzielę, jak ja bym musiał tą misję powtarzać i by nie było tak fajnie, to bym się normalnie popłakał. Ale jest dobrze. Jest dobrze. Żyję. Żyję. O to chodzi. Kamizelka na full. Troszkę tylko mam mało życia, ale to wystarczy się zapisać na całe fucking szczęście. Przez E i N. Z błędami ortograficznymi, of course. Dobra. Patrzcie, kolejny krosik. Ej, to mam co robić. Dobra, panowie, nie żyję. Mission complete! Oh yeah, to było proste, ale zajebiste. <laughs> Halo mapa. A telefon zadzwoni. Dobrze, czekamy na telefon. Siema. Dobry prezydent.
Cesar, it's me.
Carl, you all right, Holmes? Your sister's been worried. I heard some shit went down.
Yeah, Los Santos is dangerous right now.
No shit się zdarzył.
I'm out in the middle of, I don't know, Whetstone or whatever that is.
I don't know Whetstone too well. I got some family out there, I think. But at least you ain't in jail, Holmes. Shit's fucked up with your brother, is it?
You be careful and look after Kendl.
Don't worry about me, man. You worry about the man who tries to fuck with my woman. I got some backup coming out to protect you. My cousin. Really intense, Holmes. Trust me. Meet them over at the diner in Dillimore over in Red County. You won't miss them.
Okej. Idziemy do znaczku zapytania. Chociaż, wiecie co? Się robi noc, to ja sobie zrobię dzień. Naprawdę, wiecie dlaczego tak zrobię? Że jakby coś, jakby mi skraszowało, to żebym nie musiał znowu słuchać, jak on pierdzieli. A dzień zawsze będzie lepszy niż zaraz, jak nam się noc ma zrobić. Dobra. Nyga radio gra. Lecimy na znak zapytania. Ja pierdzielę! Co jest? <laughs> Carl! To chyba był z naszych jeden... Ten, to chyba Sweet był nawet. Lol. Pewnie poczuł się smutno, że Carl go miał w dupie. Ale trudno. Dobra, coś miał do przekazania. Nie wiedziałem, że on schowa telefon, także sorry so much. No ale no co poradzę, no trudno, nie? Jak tam dojechać? Mapa. No jeszcze więcej oddalania. <gasps> On jest aż tutaj. What? O kurde. Co, wracamy normalnie do miasta, <laughs> widzę. To dobra, to musisz się cofnąć i wyjechać na ulicę. Okej. Dam radę. Jedziemy w miasto do porządnych ludzi i obywateli tego niedobrego kraju. Oh. O, kład. To zostawił taki fajny kład na wsi. Dobra. Jedziemy, rozwijamy najwyższe obroty. Tam policja kogoś ściga. Mam nadzieję, że nie mnie za prędkość. Hehe. Tak, żeby w tej grze za prędkość ścigali, to ja nie wiem. Cały czas by się gwiazdka paliła. <laughs> Ui. Dawaj, dawaj. Szybcy wściekli. Szybcy na motorkach. Co ja robię? Co ja robię? Proszę państwa. O nie. O! O! Znowu mało życia. Znowu poczułem się wydymany bez mydła. No. Ja pierdzielę. Czemu on musiał się przewrócić? Jak nigdy. Na serio, jak nigdy. Chcą ze mną lecieć na hardcora. I skąd ja teraz serduszko ogarnę? Co? Nawet nie wiem, jak się życie odnawia. Pobocznymi metodami. Trzeba chyba takie serduszko gdzieś na mapie ogarnąć, ale to nie będzie łatwe. Ewentualnie skoczyć... Fuck. Skoczyć do jadłodalni, coś zjeść. Może to by pomogło? <laughs> Do jadłodalni. <laughs> Jak to brzmi? Dobra.
Leć, stary. Tutaj mamy boczną drogę jakąś. Jedziemy do Red Country. Jadę na czołówę. To są ostatnie chwile życia. Czekajcie, czekajcie. Czekajcie. Oh shit. <laughs> Motherfucking, fucking, fucking, fucking fuck. Jeszcze żyjemy. To się liczy. To jest najważniejsze. Teraz sobie tutaj odbiję. Ale masz wolny motor. Weź to. Żebym tak cię musiał wyprzedzać na łatwego. Proszę pana. O, jedziemy na miacho. Na miacho. Jedziemy sobie z backdoora tak troszkę. Dobra, gdzie wy ziomki stacjonujecie, co? Tutaj, to co jest? Barbershop. The fuck.
Hey, will you watch where you're driving?
Do you want some fatso? You big streak of
Holy
O,
impunity?
shit!
I seen fucking unity more balls than you.
się dzieje. O, akcja. O!
What the fuck did you want?
Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin, Mexican guy.
Come on, bitch.
He ain't here.
Get off me.
You? But Cesar said you was a real man.
Crazy bitch.
Lady, I'm a God-fearing, peace-loving man of the people.
Whatever, asshole. Let's go.
Damn, relax, baby.
Where's your car?
Ostra baba.
Where's yours?
To jest mój kar.
Ladies don't drive themselves. That's what men are.
Wsiadaj.
Oh, my goodness.
Zajebisty, nie?
Thanks, Caesar. Appreciate this, homie. So, what's your name?
No i co ja mam teraz z nią zrobić, co?
Where we going?
My name is Catalina, and we're gonna take the county for every stinking cent.
Katalina.
Okay, good plan, I guess.
You're damn straight it's a good plan.
Pokaż mi, gdzie jechać.
I've cased 4 soft targets. A liquor store in Blueberry, a bank in Palomino Creek, a gas station in Dillimore, and a betting shop in Montgomery.
Albo będziemy tak stali. <laughs> Spalił gumę.
Hold up.
Co, chcesz banki okradać?
Which one first?
You're the driver, you dumb pig.
Życia nie mam na banki.
You choose.
Kobieto. Kobieto.
Hand over the takings or I blow your fucking balls off.
Right, motherfucker, motherfucker, motherfucker.
This here is bulletproof glass, so you can just fuck off, bitch, before I call the sheriff.
What are you doing, son? Just give her the cash.
Suit yourself, maricon. Change of plan, Carl. We're taking the tanker.
Ja pierdzielę.
Hey, what you doing?
Hey, what you doing? Hey, what you doing? What you doing? I'm stealing your... <clears throat> O ja pierdzielę.
I wants this spicy peacock again.
O jest, cysterna. I co ty chcesz to?
I ain't losing another crappy job because of some crazy bitch. Come on, Derek, we're gonna stop those bastards.
Do I have to?
Drive! I know a guy who'll pay for this rig and its cargo.
O! On przejechał pod cysterną. Czekajcie, gdzie ja mam dojechać dokładnie?
Holy shit. Dobra. Pierwsza ulica główna w prawo, drugim zjazdem w lewo. Tutaj. Miała być pierwsza główna w prawo. Ja pierdzielę, poleciałem tą drugą.
Pull alongside.
I don't want to do this.
No dobra. Damy radę. Fucking motherfuckers.
Keep her steady so I can get a good shot.
We'll get ourselves killed.
Nie strzelaj do cysterny! Pacanie, teraz w prawo czy w lewo? Gdzie to mnie w ogóle pokazuje? Tu jestem przed tym zawsze. Jakkolwiek. Ale gówno. Naprawdę, gówno jak gówno. Nie wiem, czy dojadę. Dobra, jadę tędy. Mam mało życia, nie strzelaj do mnie!
Get ahead of them.
I don't want to do this.
Co za sukin koty. Dajesz! Pełne obroty! Na pełnej curfie. Jakby zjechać na dół?
Pull alongside.
Nie, nie, nie. <laughs> Tak już za dużo hardcora tutaj odwalam.
I'm scared.
W tej grze mam za mało życia. A to coś się jeszcze kończy. Woo! Drifting machine!
Get ahead of them.
No i się nie dało zjechać.
This ain't my fight.
This is my fight. Of course it is. Here w prawo.
Pull alongside.
It ain't worth it.
Zrównaj się z nimi. Dobra, o ile kojarzę, to jest ta droga. Spoko.
Keep her steady so I can get a good shot.
Idziemy odstawić.
This ain't my fight.
Ty, good shot. Ci pokażę good shot. Good shot to ci w pupę wsadzę. <laughs> Nie no dobra, bez gejozy. <laughs> What the fuck? Co to było?
Hello, Mr. Whitaker.
Catalina, what have you brought me today?
A rig and tanker full to the brim with premium gas.
Never seen it, never saw you, never gave you this wad of cash.
Nice not doing business.
Likewise, now get out of here before the cops come snooping. You ever want to run some freight for me, just drop in. I've always got shit to move.
Okej. Zawsze shit. Shit zawsze spoko.
Goodbye.
Goodbye. No idź, nara, cześć. Cześć, Catalina. Miło było poznać. Dziwne. Ale 5 koła zarobiło się! No tak. Idę wziąć broń najnowszej generacji. <laughs> Ktoś chce wpierdziel? <laughs> Kto dzwoni?
Yeah.
Carl.
Who is this?
You know me. This is the truth.
Co?
No, I don't.
Perfection. They said you were a moron.
Who?
Okay, you can drop the act now, kid.
You the police?
No, we have a mutual friend and business partner.
We do? Who?
Yes. Have you killed any cops lately?
Oh, man, Tenpenny. I should have known. That asshole.
So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you.
Dobra. Dobra. Na dobrą sprawę. Zobaczmy, gdzie on chce mnie wywieźć. TT. No tutaj to mogę jechać, bo i tak muszę pojechać się zapisać. A tutaj nawet nie mam co jechać. Jak widzicie, już nawet nie są zaznaczone te dzielnice na kolorki. Dlatego ich zresztą nie odbijałem. Dobra. No to jedźmy do tego TT. <clears throat> Ale wiecie co? W sumie już jest 27 minut, ja i tak jadę się zapisać, i tak bym skończył odcinek. Już nie chcę was tak zadręczać. Jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie szalona mega crazy ciężarówka, tak napiszcie, bo widzieliście, co to było, to był mega odlot, ja to zresztą na Face'a wstawię. Zresztą zobaczycie, o ile wyprzedziłem tą serię z nagrywaniem, what the fuck. Bo jak już mówiłem, na wyjazd się przygotowuję, muszę ponagrywać, <laughs> ale to była naprawdę mega epicka akcja. O, mega. Dobra, dziękuję za wasze łapki w górę, dziękuję za udostępnienia na fejsie, za dodanie filmu do ulubionych. Ja kończę, dzięki raz jeszcze, na razie i cześć, hej!